Owocem tej batalii są narodziny Polski Ludowej, ojczyzny ludzi epoki socjalizmu i pokoju. Oto waleczni synowie tych ziem, którzy własnym życiem zapłacili za wolność, za demokrację. Nie ma chyba człowieka, który by czytając wyryte na tablicy pamiątkowej nazwiska, nie doznał najgłębszych, wstrząsających uczuć. Na terenie naszego powiatu polegli plutonowy Walenty Ciesielski, plutonowy Józef Danieluk, szeregowy Józef Gajk, szeregowy Grzegorz Grubiński, szeregowy Joachim Lemański, szeregowy Mieczysław Lipiński, sierżant Antoni Matysik, sierżant Józef Olech, szeregowy Jan Piątek, kapral Józef Rauer, podporucznik Franciszek Sławiński, szeregowy Marian Warno, szeregowy Michał Zoń. Razem walczyli o umocnienie demokracji, razem niszczyli podziemie faszystowskie, jednym strumieniem płynęła ich krew. Cześć ich pamięci.